No słuchaj, te trzy z lewej, no dobre są, ciężko wybrać.
Niektórzy mogą pamiętać, jak zaczynałem streamować, to Cassie tutaj. Oj, Cassie. Spokojnie, tylko wot. <laughs> Ale chyba coś nie będzie chciała otwierać <laughs> nic. No jest sobie tutaj Cassie. Tak, dokładnie. Z tej emotki suka to jest właśnie Cassie. Dobra, no ale... No ona otworzy tą pierwszą paczkę, niech będzie. Nie będę ją zamęczać. Na razie ma łapy na podkładce. Duże pudełko otwórz. Dobra, które? Które najlepiej dropią? Które, Cassie? Bożonarodzeniowe. Albo chińskie? Magiczne? Magiczne. Dobra, 5 sztuk. Tylko czym ty to... No łapką otworzysz, no co? Uwaga. No daj łapkę. Boi się myszki, widzowie. Bo ona poluje na myszy. Dobra, kliknęła. No, i co tutaj mamy? Szósteczkę. Będzie chyba jakaś Scooby chrupka. <laughs> Ta szósteczkę. Nie będę jej zamęczać. Bo nie lubi aż takiej pozycji. Woli chyba na lądzie. Ale pokczampy. Lecimy dalej. O, Matylda. Skin do artylerii. Jak chcesz skrzyneczkę otworzyć może? Ania, nie zapisałem, ale to się cofnie na streama. Nie zapisałem, no cofnij się streama, no. Dobra, no to tu masz. Glacą, glacą lepiej.
5?
Czołem, no. Musisz najechać na to, no. Za kolem.
<laughs>
Chujowe jakieś, ty. Teraz ręką daj.
No masz.
O, bebzolem, bebzolem.
Bebzolem, no.
Tak. O kurde, jest coś.
O, skin do WZ, tak?
A jednak bebzol lepszy niż praca. Siema, siema. One są. Będę wiedział, co się
No, znowu będą OP.
dzieje jakby. No, ale skin to jest. No, gorszy niż Cassie nie byłem.
Pod piłkarzykami jest na miejscu. <laughs> Jej Buda. O, ja do Mausa. Dobra, lecimy dalej. O, co to, co to? Proszę państwa. Isu. Wjechało. O! Witam, witam. PogChamp. Bizon T. No to lecimy dalej. 25 skrzynków to było. Locust. Dobrze, że zrobili to razy 5, bo... O, G-Sor. O. Dobrze, że zrobili, że po 5 można i tak szybko idzie, bo tyle czasu to zabierało ostatnio, pamiętam. W ten evencie halloweenowym to już w ogóle. Dobra. Team Gigaj, witam. Lecimy dalej. Nowoczesne. Noworoczne, przepraszam. Po 5. A dziękuję bardzo, Drexi. Doktor Sexy, przepraszam. <laughs> Poznański gladiator. O, skin do STB.
Witam, witam. Czemu taka przerwa długa? Miałem problemy z komputerem między innymi. Wywalało mi blue screeny i właśnie wczoraj sformatowałem kompa. Coś nie tak jest z jednym chyba z dysków i mam tylko wyłącznie jeden dysk obecnie i jest na razie wszystko git. O kurczę, ale potężny Polak to będzie tym skinem. To ja się boję takiego 60 OP teraz. WTO w Estonia nie ma w paczkach. Nie no, ale ten skin do Lewandowskiego to potężny, wam powiem. A do WZ też ładny, ładny, no. Nie, raczej w Amonga dzisiaj nie gram. No, halo, gdzie są moje premiumy? Znerfili coś te paczki, wam powiem. O, ile? 3 premiumy 8 tieru na razie miałem. Tak? Miałem tego Isu, tego Włocha, tego Brytyjczyka, nie? Dobra. Bożonarodzeniowe. Pierwszy raz WG musiał podać procent szans na wylosowanie ósmych tierów, jest to 8,5? O, kolejny. Ten Gisor, o. Dwa razy Gisor. Daj no trochę skrzynków. No chciałem, ja bym wam rozdał wszystko. Ale mnie dupa boli, wychodzę. No siema. Ty, no co, to jest już scam, to już jest po prostu scam. Tak nie może być. No, na pewno. Ale tu 500 tysięcy kredytu, to spoko. O, Bizon T, witam serdecznie. Piąta premka. Siamu, huhu. O, Isu, szósta premka. <laughs> Siema, siema. Matilda. Głupi ma zawsze szczęście, nieprawda. Ja jestem dobry w takich openingach, tyle wam mogę powiedzieć. Ja mam zazwyczaj... Ludzie mówią, że mam duży nos, to nosem otworzę, bo mam myszkę bezprzewodową. A jednak nos nie da szczęścia. Czy mogę? No nie wiem. Łokciem? Rysiek do mnie. Halo.
Ile trafiłeś ósemek?
No jeszcze otwieram.
A ile trafiłeś?
No, nie wiem, z 8?
To?
<laughs>
O kurwa, jaki scam.
Dobra, otwieram dalej, nara.
A ile masz już golda?
Nie wiem, trochę.
O kurwa, co?
Dobra, kolejny ból dupy. Chodź, Cassie, otworzysz jeszcze, otworzysz, otworzysz. 15 otworzysz. Karmę dostaniesz. Znaczy, ty karmy nie lubisz, ale dostaniesz jakieś mięsko. Chodź, Kasula, chodź, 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 chodź. Otwieramy, otwieramy. Trzeba dropnąć ósemkę premium, Cassie. Już tutaj. Te premiumy głupie. Nie, Locust, nie. Czy masz dwie próby, tak? Wczoraj miałaś pazurki. Akurat trochę pomniejszane, ale ostatnia szansa. Bo jedzenia nie będzie. Poważnie? Już. Już stąd. Na miejsce. <laughs> Która według ciebie jest najbardziej atrakcyjna?
O la la. No słuchaj, te trzy z lewej, no dobre są, ciężko wybrać. A z lewej ma największy brzuch.
O kurde, jest ciężko wybrać z tych trzech.
No ciężki wybór wargaming. Specjalnie tak zrobili na pewno.
Nie, myślę, że dawaj tą blondynę, będzie jak wiesz.
Blondynę?
No tym ogonem by się tak zawinęła.
Nie jest warkosz?
O! No właśnie, dawaj zbliżenie, ty. To jest taka dobra jest, ale poka te inne może. Nie, nie poda mi się ten makijaż na oczach. Nie, to nie jest.
No według mnie też taki średni.
O, to.
No ma piegi, według mnie nie.
Nie no, fryzurę ma jakąś taką kurwę jak...
No i ruda. <laughs> Nie.
Fryzura jak ten, jak Michael Jackson czy jaką tam. Dawaj nas, blondynę dawaj. No, blondyna najlepsza.
One nie istnieją, nieprawda?
Jak to nie istnieją? Zaraz... Da, tutaj z Kamilą. Dobra, o.
No i co wy?
A, <laughs> to po co my wybieraliśmy, jak my tu możemy wszystkie wziąć naraz?
Aha!
Dobra, tak to będzie impreza mocna. Ciekawe, która jak będzie siedziała. Dobra, ta stoi, beka z niej.
<laughs>
Dawaj rudą. Też. No co, chcesz wybrać sobie śnieżynkę?
Zazdrosna?
O. Ty, bym wybrał ciebie, Casey, najlepsza jesteś. O. Masz. Jaka?
Dobra, i prezent trzeba wybrać. Od której? Nie wiem, czy od wszystkich.
Dawaj od blondyny, ona najlepiej da.
No dobra. Ale się uśmiechnęła.
Jeszcze bez skipy, bo ten uśmiech jest przerażający.
<laughs> No, ten uśmiech, który taki sztuczny.
Dobra, poka tą rudą, możesz od niej też? A nie, to od jednej można.
Nie, tylko jednej mogę.
A jakie sanki. Ale dobrze wybraliśmy, ta ładnie siedzi tak.